Przyszłość ludzkości idzie przez rodzinę, więc od razu sobie przypomniałem o świętym Janie Pawle drugim, a ja się mianuję pokolenie J P dwa, bo to śmiało mogę mówić, że to powołanie na pewno rodziło się w odniesieniu do świętego Jana Pawła drugiego. Ja byłem, poszedłem do seminarium w osiemdziesiątym pierwszym roku, a więc trzy lata po wyniesieniu na stolicę Piotrową kardynała Wojtyły. I jestem dumny z tego, że właśnie w tamtym czasie mogłem to powołanie odkrywać i uczyć się od mistrza. Moja mama, jak wyjeżdżałem do seminarium, to powiedziała: masz tutaj zdjęcie Jana Pawła drugiego, patrz na niego, od niego się ucz. I przyszłość ludzkości przez rodzinę, to od razu jestem wdzięczny tutaj, że są, jest ksiądz arcybiskup, księża biskupi, że są rycerze Kolumba i są małżonki rycerzy. Dziękuję, że panie są i że dajecie świadectwo życia małżeńskiego, tej jedności małżeńskiej, bo dzisiaj bardzo tego potrzeba. To jest to światło, które dzisiaj do świata bardzo potrzebne i powinno przenikać jedność małżeńska, czyli wierność danej przysiędze małżeńskiej i wam bardzo dziękuję i gratuluję i modlę się, żebyście trwali w tej jedności małżeńskiej, wytrwali do końca, byście byli rzeczywiście tymi świadkami dla innych i niech tak dalej się z Bożą pomocą dzieje. Święty Jan Paweł drugi też przecież podpisał Kartę Praw Rodziny. W piątym artykule jest, że rodzice są pierwszymi i głównymi wychowawcami swoich dzieci i są pierwszymi katechistami, tymi, którzy przekazują wiarę. Oni katechizują, to pierwsi katechiści dla swoich dzieci. I dzisiaj widzę, jak to jest cenny dar katechumenat rodzinny, katecheza w rodzinie. Dawniej to nam się pięknie układało. Kościół jako instytucja wspomagał rodzinę, ale tam się rodziła wiara przez chrzest, natomiast była pielęgnowana i rozwijana przez świadectwo rodziców i że oni katechizowali. Ten fragment, to hasło jest wzięte z adhortacji apostolskiej Familiaris Consortio. Bardzo dawno napisane, osiemdziesiąty rok. osiemdziesiąty pierwszy, przepraszam, tak, osiemdziesiąty pierwszy. Familiaris Consortio, a więc o rodzinie, gdzie papież pokazywał, czym jest ta wspólnota małżeńska i rodzinna.
I może w kontekście tej adhortacji apostolskiej, a też co się dzisiaj wydarzyło, że święty Józef znowu wywołany i, i zaproszony do tego, żeby czuwał, to zawierzenie się jego wstawiennictwo, jego obronie, bardzo ważne, to papież Jan Paweł drugi odwoływał się do tego wzoru doskonałego życia małżeńskiego, rodzinnego, rodziny z Nazaretu. I tam właściwie jest ten program, który ja sobie tak ułożyłem w trzech takich słowach, który tam bardzo jest widoczny w tym ideale życia małżeńskiego i rodzinnego. Kochali, słuchali i modlili się. I oczywiście można było to rozpracować, czym jest ta miłość, nie tylko jako uczucie, jako, nie tylko jako westchnienie, ale właśnie jako postawa życiowa, czyli bycie dla, proexistere, to jest to bycie dla. To, co pamiętam, zapytał mnie kiedyś, zapytałem kiedyś świętej pamięci już ojca Karola Meissnera, mówię, jak tłumaczyć narzeczonym, czym jest miłość małżeńska. Jak się pytałem nieraz narzeczonych, co, dlaczego wy się pobieracie? No to oni mówili, bo my się kochamy, proszę księdza. Ale co to znaczy, że wy się kochacie? No my się kochamy, nie? No ale jak się kochamy? Kochamy się i już. Więc głośniej to mówili. A on mówił to, stawia im pytanie. Co ty jako narzeczony chcesz robić, żeby twoja narzeczona stawała się przy tobie lepsza, można powiedzieć tu ewangelicznie świętsza, i ona, narzeczona, co robi, żebyś ty przy niej stawał się lepszy, świętszy. Czyli to jest wyjście być dla, a nie po co cię mam, ile mogę z ciebie skorzystać. To, to, to jest to, ten rozwój na drodze tego uczucia, jakim jest fundamentem jest yy, zawarcia związku małżeńskiego, oczywiście yy, miłość, yy, słuchać, słuchać to odkrywać specyfikę kobiety. Tę specyfikę musi odkrywać mężczyzna, żeby nie mówił, żeby ona była taka bardziej męska, a kobieta, żeby nie pragnęła, żeby on był bardziej taki kobiecy, bo wtedy rzeczywiście nie ma tej, tego, tego, co jest w zamyśle Bożym, że każdy jest jedyny, niepowtarzalny w tym małżeństwie i jest to, to z, z, zjednoczenie, które sprawia, że się ta pełnia pojawia. Więc niech każdy zostanie w swojej tej naturze, ale rzeczywiście odkrywać specyfikę, żeby bardziej pomóc kobiecie mąż, żeby była bardziej kobieca, a żona, odkrywając specyfikę mężczyzny, żeby pomagała, żeby on był bardziej męski. I to będzie taka wzajemna pomoc. A y, lapidarnie ujmując, y, duchowość małżeńska to jest bycie w dialogu Z Bogiem i bycie w dialogu między sobą, to już na skróty, bo to już by osobna katecheza była. I oczywiście modlitwa, modlić się, modlić się, czyli zginać kolana razem przed Bogiem w jedności małżeńskiej, w jedności rodzinnej, to co powiedziała kiedyś w Polsce była święta Matka Teresa z Kalkuty. Rodzina, jeśli modli się razem, pozostaje razem. I zachęcała, żeby rodzina się modliła razem, wtedy będzie pozostawała razem, będzie się trzymała. Tak jak tak nawet technicznie to było pokazane, żeby złapać ten różaniec i każdy trzymał ze swojej strony i rzeczywiście, żeby przy tej, przy tej modlitwie różańcowej też się jednoczyć i tutaj prosić o pomoc Matkę Najświętszą, świętego Józefa, no właśnie to ten wzór świętej rodziny z Nazaretu. Biskup Jan powiedział, że nie, nie ma tych limitów czasowych, nie wiadomo ile mówić. Natomiast pamiętam biskupa, który został wywołany do tablicy na spotkaniu z młodzieżą i poproszono, żeby coś powiedział i on tak stanął i mówi, wiecie co, właściwie to nie mam wam nic do powiedzenia. I mówił pół godziny. Bardzo się raduję, że jesteście razem z małżonkami też i bardzo y, to jest y, mówię, cenne świadectwo dla nas, ale i dla księży, ale też dla, dla y, w świecie. Y, Z tego względu, że to, co w Familiaris Consortio jest, rozpracowany zamysł Boży względem małżeństwa i rodziny, czyli małżeństwo monogamiczne, jeden mężczyzna, jedna kobieta, nierozerwalne, zgonne. I te aspekty, które cel powołania do życia małżeńskiego, czyli ten fundament, małże-, miłość małżeńska, bycie dla siebie, zrodzenie i wychowanie potomstwa. To, co jest tym testem, małżonkowie narzeczeni, zanim wypowiedzą słowa przysięgi małżeńskiej, to co muszą powiedzieć, test muszą przejść, nie? Są te pytania wstępne, czyli o to bycie, że chcą być razem na dobre i złe i co? Przyjąć potomstwo, którym Bóg obdarzy i po katolicku wychować. A dzisiaj, jak słucham młodych ludzi, czemu z tą wiarą jest na bakier, mówi, dajcie nam przykład. Dajcie nam przykład, pokażcie tę wiarę, że ona jest skarbem. I jeszcze taki jeden aspekt, ale już taki bardziej w wymiarze tej specyfiki kobiety i mężczyzny, sytuacja w małżeństwie. Małżonkowie wybierają się na imprezę, już są przy wyjściu, w przedpokoju, małżonek już gotowy elegancko, a żona jeszcze zerknęła do lusterka. Jak zerknęła do lusterka, to mąż tak się przyglądał, ona tak I coś mi się włosy przerzedziły. Zaniepokojona. Mąż czeka. Oj, ojej, troszeczkę chyba jakieś zmarszczki mi się pojawiają. Coraz bardziej przerażona, mąż czeka. Tak spojrzała jeszcze, <gasps> chyba jej lekko na wadze przybyłam. I szuka ratunku. I do męża mówi, kochanie, może ty coś dobrego we mnie widzisz? A mąż, wzrok to masz dobry. Pozdrawiam, gratuluję, trwajcie razem i niech łaska Boża sprzyja. Wiwat Jezus!